Się kojarzyła ta próba milczenia właśnie na trzech, na trzy, trzy, trzy pióra, nie? To była chyba największa, naj, największa ilość osób, tak.
Największa ilość padała na tym.
Tak, tak. A y, pamiętam Widurek właśnie jak, jak tego. Już wszystko było fajnie, pięknie i tak ją załatwili.
Ja dwa razy poszłam na tym, za trzecim razem już y, nie próbowałam.
Bajka nie mogła chyba zorganizować.
E, a kto za, e, pierwszy zdobył trzy pióra? Andrzej?
Ale chyba nie w tym, nie na Sasie. Ale ja pamiętam, to właśnie na którymś, na Susie, na Sasie.
Kto na Casie zdobył trzy pióra, pamiętasz?
Nie.
Ela.
A,
Właśnie dlatego zdobyłam.
Ja, ja wtedy...
Nie mam z tym problemu.
Faktycznie, faktycznie. Ale jako jedyna chyba nawet.
Tak. Ja się wyłożyłam na casie, bo stanęłam na grabie i dostałam tymi grabiami i oczywiście się wściekłam. A później drugi raz to nie był obóz kręgu, ale z ludźmi z kręgu w Łopience też próbowałam zdobyć trzy pióra, no i oczywiście no gadulstwo mnie po raz kolejny zgubiło.
Ja na Sasie, ja na Sasie.
Ale mnie się wydaje, że ja na Sasie zdobyłam.
Na Casie na pewno.
A ja bym nawet nie próbował.
Byłam
Ale słuchaj, ja ci powiem, to było wyzwanie. To takie chyba najlepsze wyzwanie właśnie zdobyć te trzy, trzy pióra.
I najgorsze było to, że milczenie było w środku.
Tak.
Była najpierw głodówka, więc te dwadzieścia cztery godziny człowiekowi gdzieś tam przerabiało w tych flaszkach.
Tak.
Przeleciało to.
Tak.
W głodówce to przeleciało.
Dokładnie. Później było milczenie, no i niestety.
A potem dzień poza obozem.
A później dzień poza obozem.
Ale mogę za to cały dzień jeść.
Tak.
Można cały czas mieć w buzi jedzenie i się nie mówi. Podobnie kulturalnie.
Ale wszyscy podpuszczali, wiesz, wtedy.
No ja wiem, też podpuszczałem.
To, to są ludzie, których ja nie znam. Także.
Ale słuchajcie, nie wiem, czy pamiętacie, co wyszło yy, takiego no, zwyczaju, nie zwyczaju w kręgu, no bo
Bogdana, tak? No, to moja pora, kiedy mi zaczyna.
wieczory, yy, seanse spirytystyczne.
Nie pamiętam.
Tak.
To jakieś nielegalne były chyba.
Były, były, pojechaliśmy szukać, ściągać tych nagrobków, robić te inskrypcje, gdzieś tam jakieś, jakaś stara cerkiew.
Oni to robili na tych nagrobkach.